Nikola, studentka Akademii Wychowania Fizycznego, sprawdzi, na czym polega praca załogi samolotu transportowego Sił Powietrznych Wojska Polskiego. Zaczynamy od przygotowania do lotu, a jego podstawą jest drobiazgowa kontrola optyczna i techniczna wszystkich elementów samolotu z zewnątrz i wewnątrz.
To są siedzenia desantowe. Odchylasz, dochodzi tutaj do tej szyny na dole i przesuwasz. Widzisz? Tutaj zaczyna się widać, nie ma, to jest wszystko podemontowane.
A jak to jest zasiąść w fotelu drugiego pilota? Zobaczmy.
Możesz trzymać stery, wolant.
Okej.
To jest taka blokada, która zapobiega uszkodzeniu sterów od jakichś podmuchów powietrza.
O. Mhm.
Także teraz możesz sterować lotkami, czyli skręcamy w lewo i prawo.
Mhm. A jak się prędkość kontroluje?
Prędkość tutaj masz, możesz wziąć te manetki, to są dźwignie sterowania silnikami.
Aha.
Możesz je dopchnąć do maksa.
O!
Możesz zdjąć, nie bój się, wszystko jest pod kontrolą.
Czerwone światło, już widziałam, że coś jest tak.
<laughs> Ale jesteśmy na ziemi, to jest tylko test, także wszystko jest pod kontrolą.
<laughs> Mhm.
Samoloty transportowe Wojska Polskiego to flota ponad 40 maszyn trzech modeli. C-295 Casa może przewieźć 9 ton ładunku lub 71 żołnierzy na odległość do 5000 km.
To mój pierwszy lot nieturystyczny <laughs> w takim wydaniu, więc fajnie, fajne przeżycie.
Jednostka transportowa to nie tylko samoloty i ich załogi. To również cały park techniczny dbający o latające maszyny. Zajmuje się tym ponad 200 mechaników i inżynierów.
Biletyn, sprawdzamy dokręcenie śrub na koła głównych, na kole przednim.
A praca pilota zaczyna się tutaj, w symulatorze lotów. Szkolenia na tym ultranowoczesnym urządzeniu są także elementem dalszego doskonalenia umiejętności. Sprzęt ten bowiem pozwala przećwiczyć różnorodne scenariusze sytuacji, jakie mogą przydarzyć się załodze samolotu.
2000 stóp. Albo 2,5 tysiąca, dobrze. Wznosimy się 2,5 tysiąca, tam
2,5? Mhm, dobra.
Będziemy dobierać do siebie za chwileczkę. O tak powolutku. Lekko jesteśmy ślepo, dlatego nóżką trzeba poprawić.
Zawód pilota wojskowego to coś dla pasjonatów, którzy chcą być profesjonalistami.
I siadamy. O, i już.